Witajcie drodzy oglądający. W tym momencie mamy okazję porozmawiać z dyrektorem programu Miecznik, z panem Maćkiem Fularczykiem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mieliśmy okazję przejść się z Jarkiem po stoczni, po tym, co tam się de facto zaczyna, prawda?
Mhm.
Bo to chyba jest taki początek budowy.
Zgadza się, tak, od szesnastego sierpnia zaczęliśmy, jakby przeszliśmy z pracy koncepcyjno-projektowej na już pracę w metalu. Zaczęliśmy od palenia blach, zmierzamy do położenia stępki trzydziestego pierwszego stycznia. E, więc no, prace są w toku, w tej chwili koncentrują się przy realizacji bloków dennych, które będą tworzyć stępkę okrętu.
I właśnie, bo próbujemy sobie, czy to z widzami, czy, czy właśnie z Jarkiem, uzmysłowić ten cały ciąg, nie wiem, czy, pytanie chyba powinienem zacząć nawet właściwie, jak to się zaczyna, czyli jak będzie po kolei wyglądać.
Czyli zaczyna się od tak zwanej dokumentacji projektu roboczego, czasami zwanej dokumentą warsztatową.
Mhm.
Ten elementy jakby tutaj kadłuba z tej dokumentacji warsztatowej przetwarzane są na tak zwaną dokumentację traserską. To jest taki język maszyn, który z tej dokumentacji traserskiej szczytuje niezbędne dane, żeby wykroić poszczególne elementy w płatach blach, które są na jednej z nowych maszyn kupionych przez stocznię.
Okej.
Z tych, od tych elementów składane są później kolejne elementy kadłuba okrętu, zmniejsze tak zwane sekcje okrętowe. Sekcje później tworzą bloki.
I potem ewentualnie super blok. Nauczyłem się ostatnio, to jestem mądry.
I potem jest super blok, to super mega blok istnieje, powiedzmy. Generalnie tak, poszczególne bloki, akurat w przypadku Miecznika to są dwa super bloki, są to jeden super blok dziobowy złożony de facto z czterech ale bloków i rufowy z trzech.
Bloków. Okej. Okej. Dobra, czyli mamy tą skalę, tak? Najpierw jakieś blachy, elementy, potem sekcje, potem bloki, kadłub.
Tak, potem blok i potem kadłub.
I potem okręt, de facto.
I potem cały, cały okręt po, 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 po montażu na jakby kadłubie mocnym tutaj elementów nadbudówek, masztów tworzy już cały, cały kadłub okrętu.
Cały kadłub. W porządku. I teraz tak, wiemy, że jeszcze nie tak dawno ten podział, gdzie będą które elementy jednostek w Gdańsku, w stoczni, w Gdyni. Teraz mamy, wiemy już, że to wszystko będzie w Gdyni. Czy...
Generalnie rozmowy jeszcze trwają na ten temat, bo, bo tak bym tutaj jeszcze nie, nie, nie wyrokował.
Mhm. Aha, okej, czyli to jeszcze jest w porządku.
Natomiast tak, będzie generalnie stocznia została całym, będzie głównym integratorem konstrukcji kadłubowych. W ramach swojego wykonawstwa, zgodnie z przemysłowym studium wykonalności dotychczasowym, zaplanowane były do wykonania w stoczni tak zwane bloki śródokręcia, które składają się z bloku czwartego, piątego.
I plus bloki nadbudówki z masztami. Natomiast pozostałe części kadłuba, czyli superblok tak zwany rufowy i superblok dziobowy, łącznie z blokami hangaru, były, były przewidywane do, wykona- do wykonywania przez podwykonawcę, tudzież członka konsorcjum.
Okej, i teraz czy to jest tak, jak, jak skomplikowany jest ten proces, w którym faktycznie takie bloki powstają u różnych wykonawców,
Znaczy generalnie jest tutaj w przemysłowym, jednym z przemysłowych studiów wykonalności były opracowane strategie budowy poszczególnych bloków. Na to też składały się określenie wymaganych standardów prac kadłubowych, które muszą być przede wszystkim też zgodne z przepisami Towarzystwa Klasyfikacyjnego, określające dopuszczalne chociażby tutaj odchyłki po pracach spawalniczych, tak żeby po złożeniu bloku te bloki pasowały do siebie i nie, nie, nie naciągać zbyt, zbytnio upłynnienia kształtu.
żeby to się złożyło? Okej.
I powiem tak, dotychczasowe doświadczenia chociażby z poprzedniego mojego projektu wskazywała, że poprzez nabywanie pewnych zdolności akurat stocznia ówczesna Marynarki Wojennej, zanim przystąpiła do realizacji budowy kadłuba Gawrona ówczesnego, wykonała swoją taką pracę, powiedzmy badawczo-rozwojową w postaci budowy sekcji doświadczalnych i tam to było tworzone, bo nie, nie ukrywajmy, może to nie był kosmos, science, natomiast praca przy blachach o podwyższonej wytrzymałości, które są, które są jakby blachami i dla Gawrona, Ślązaka i Miecznika, z tego są to blachy tego samego, <clears throat> tego, tego samego rodzaju, wymaga pewnych określonych standardów technologicznych.
Okej. Czyli tutaj zdradziliśmy pierwszą tajemnicę. Jest mimo wszystko y, część wspólna pomiędzy Ślązakiem a Miecznikiem, czyli to będą takie same blachy.
Gatunek, gatunek stali, tak zwany w notacji Towarzystwa Klasyfikacyjnego, określany jako blachy D H trzydzieści sześć, czyli blachy podwyższonej wytrzymałości.
Okej. Okej. Jest, jest jakaś pewna analogia. A drugie tak zapytam, bo wiem, że któryś z oglądających zapyta, te marginesy, te tolerancje, jak, jak to się, jak duży to jest margines różnic pomiędzy faktycznie, że który jest dopuszczalny? To...
<laughs> Tutaj bym nie chciał się wypowiadać za, za głównego spawalnika, bo to jakby tutaj jakby funkcja i generalnie całe biuro technologiczne to są, mówię tutaj, nie wiem, dziesięć, dwóch milimetrów w zależności.
Aha. <laughs> Okej. Ale jakiś rzędu wielkości, żebyśmy mogli sobie to wyobrazić? Okej. W widełkach.
W widełkach, no tutaj mówię, no, no jest to, mówię, dosyć precyzyjne, precyzyjne ten praca, także no ile pamiętam przy, przy Ślązaku naprawdę Byłem zszokowany, jak można przy takiej, powiedzmy, gabarytach uzyskać takie tolerancje.
Okej. Czyli to są tego typu dosyć precyzyjna robota. No bo właśnie Ślązak, Ślązak już jako korweta był dużą jednostką. W tej chwili Miecznik sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści dziewięć tam, tak.
Tak, no jest o, o, te, o te czterdzieści metrów prawie, prawie dłuższy, dłuższą jednostką.
Czyli, czyli takie tolerancje
Takie tolerancje, tak, nadal są wymagane po to, żeby chociażby te bloki się zjeżdżały, jakby tworzyły jedną linię kadłuba.
i żeby nie było żadnego sztukowania.
Prosto, prostolinijną, że tak powiem.
No okej. Okay. Czy patrząc na to, że to w pana karierze, tak jak rozmawialiśmy, największy, czy to będzie największy okręt?
Tak, to będzie jakby tutaj, po, tak, to biorąc pod uwagę moje dotychczasowe prace w sektorze okrętowym, to będzie największy projekt, nawet powiedzmy, czy też jakby wartościowo, czy też gabarytowo.
Największy okręt. I gabarytowo, i pod względem wartości, okej.
Tak.
I czy w porównaniu z mniejszymi jednostkami skala jakby wyzwań, skomplikowania, to jest jakaś rewolucja?
Jest powiedzmy, są to pewne zagadnienia dosyć znane. Znaczy, budowa okrętu wojennego, jakby fregata czy też korweta niesie za sobą pewien <clears throat> zasób potrzebnego jakby tutaj technicznego spojrzenia na wiele aspektów. Trudno rozgraniczyć jakby tutaj moim zdaniem jakby budowę, jakby okręt większy teoretycznie powinno się budować łatwiej.
Łatwiej, prawda?
Z uwagi, z uwagi chociażby na, na możliwości przestrzenne tego.
Więcej miejsca na...
No i tutaj chociażby po, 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 mając takie porównanie, bo niedawno mieliśmy okazję wizytować okręt powiedzmy bazowy, czyli Iver Huitfeldt i patrząc na, na chociażby na Ślązaka, tak, jest to trochę <laughs> gabarytowo większy okręt i wydaje się pod względem konstrukcyjnym bardzo powiedzmy zbliżony do elementów tutaj konstrukcyjnych Ślązaka.
Tak. Tak.
Ślązak jest jakby bardziej przez swoją chociażby siłownię jest bardziej troszkę tak napakowany, aniżeli myślę tutaj będzie akurat fregata.
Mhm.
Natomiast mówię, no gabaryt będzie robił swoje, na pewno to będzie zauważalne.
Tak, no wyporność jednostki de facto siedem tysięcy,
No około siedem tysięcy, tak, tak, a tutaj było ponad dwa tysiące, także
czyli, czyli jest tu, popatrzcie drodzy oglądający, że długość jednostki nie jest aż taką różnicą, a wyporność, gabaryt,
nie, ale mówię tutaj samo, mówię tylko, mówię, patrząc, mówię, no tutaj platforma powiedzmy Arrowhead sto czterdzieści jest dosyć masywną konstrukcją.
tak, dosyć masywną konstrukcją. Ja się spotkałem z takimi stwierdzeniami, że Duńczycy jeszcze przy Iver Huitfeldach bazowali trochę na rozwiązaniach takich komercyjnych.
Hmm.
Czy to jakoś widać w projekcie?
E, e, czy w projekcie, myślę, że to dosyć taki powiedzmy nośnik powiedzmy był reklamowy, na pewno część, część, powiem, część jakby powiedzmy wyposażenia na pewno w celu jakby zmniejszenia jakby tutaj nakładów finansowych jest jakby mogła, może być po prostu dostępna z tak zwanego, powiedzmy, cywilnego rynku, aczkolwiek nie przesadzał w tym zbytnio, bo cały czas nad nami wisi po prostu tutaj nadzór wojskowy, spełnienie określonych norm, standardów, stanagów, więc to tak powiedzmy, i to też jakby jest tu troszkę inna filozofia duńska, inna, inna jest u nas w kraju.
Okej, no właśnie dobrze, że można to zweryfikować. Okej. Mhm. Norm Stanagów pewnie. I teraz właściwie takie pytanie, bo y, mamy te wszystkie, to, bo wydaje mi się, że pan jest tutaj najbardziej odpowiednią osobą, żeby nam to wyjaśnić. Mamy te kilka budynków, nowe inwestycje, P G Z Stoczni Wojennej.
Tak.
Y, czy możemy sobie to jakoś omówić, w których budynkach co się będzie dziać, jak ten Miecznik się z tego wykluje?
Raczej poszczególne jakby tutaj zacznie się wszystko od budynku biura konstrukcyjnego, który jest obecnie w, tutaj w tym najwyższym budynku na terenie stoczni, ale w ramach inwestycji, które są realizowane, zostanie przeniesione do w inne miejsce, bliżej jakby tutaj obszaru produkcyjnego. Potem generalnie kolejnym etapem realizacji kadłuba to jest hala A jedenaście. W hali A jedenaście jest zlokalizowany szereg, szereg urządzeń i maszyn spawalniczych, począwszy od maszyny do cięcia blach, czyli wykrajania już wspomnianych elementów kadłuba. Jest zlokalizowany też ciąg sekcji płaskich, który w sposób zautomatyzowany buduje te sekcje, sekcje, sekcje kadłuba. Także też jest stanowisko mikropaneli tak zwanych, jednych z elementów też kadłuba. To wszystko się będzie działo w hali A jedenaście.
I to są te prace, które są po tych działaniach traserskich.
Potraserskich. Potem po tym etapie, po, po tym jak się, po tym etapie jakby budowy małych tutaj sekcji zostaną one prze, przetransportowane do hal A dwieście dziesięć.
Super, to coś, coś, coś wiem.
To, to jest hala, w której był budowany Ślązak.
Okej.
Są ona, ona jest z dwóch jakby tu części.
Takie dwie bliźniacze hale.
Tak, tak.
Mhm.
I z, jak każda z tej części ma swoje dwie nawy i tam będzie kontynuowany dalszy proces budowy bloku już tutaj składanego.
Okej. Czy tam były sekcje, panele jakieś, a tu wskakujemy...
Tak, i to będzie już będzie, będą powoli twarz, będą już tutaj będą powstawały bloki, bloki kadłubowe. Po ich jakby wykonaniu czeka nas na pewno cały tutaj temat związany z konserwacją, czyli malowaniem, przygotowaniem, znaczy obróbką piaskarską, malarską.
Jasne.
Następnie ten gotowy blok z częścią wyposażenia, bo też przypominam, że będziemy stosować tak zwaną blokową metodę wyposażenia okrętu, czyli część wyposażenia tak zwanych tutaj, zapożyczając terminologię od naszego partnera strategicznego, lokautów w naszym tutaj, jakby ten są to tak zwane urządzenia wielkogabarytowe, będą, będą wkładane, tudzież montowane, jeżeli zaistnieje taka konieczność, już na etapie prefabrykacji bloków.
Tak. Żeby ułatwić proces.
Tak, <clears throat> żeby ułatwić, przyspieszyć, a dwa, no też spełnić wymagania już tutaj omawianej gatunku stali, że niestety coś za coś, fantastyczna stal, cieńszej grubości poszycia pokładów, natomiast mało odporna na wpływ ciepła dodatkowego, czyli jej lepiej już nie, nie, nie generalnie nie, nie, nie ciąć zbyt dużych otworów, żeby później jakichś wstawek nie wstawiać i prostować tego.
Czyli najlepiej jednak już tam jej nie dotykać. Okej.
No jest to proces bardzo trudny.
Okej. Czyli mamy bloki, mamy tam pewne większe rzeczy powsadzane.
Mamy wyposażenie, takie mówię, chociażby jak silniki, przekładnie i tak dalej. Te wszystkie urządzenia wielkogabarytowe.
Jasne.
Taki blok będzie trafił do tej hali, która jest w tej chwili budowana, do tej największej, czyli do, do blach, na jakby tutaj hali, której będzie jakby powstawał cały kadłub okrętu.
Tej największej? Tej największej. Tak.
I tam on będzie wyposażony, tam będzie trwało ca-, pra-, cały cykl wyposażenia, łącznie z montażem rurociągów, tych, których nie udało się na, tych, których nie było, nie były planowane do montażu na etapie blokowym, cały temat związany z kładzeniem kabli, wyposażeniem pomieszczeń i tak dalej, i tak dalej. Aż do osiągnięcia tak zwanego gotowości do wodowania jednostki.
Okej, i tak. Yy, dowiedziałem się też, że wodowanie będzie dość mało widowiskowe w tym wypadku.
<laughs> Ale będzie pierwszy raz, wydaje mi się, znaczy ja może, może mało jeszcze, jeszcze wiem do końca, ale patrząc przez pryzmat ostatnich dwudziestu paru lat, raczej takiego, powiedzmy, zjawiska technicznego nie było.
Zjawisko techniczne.
<laughs> Kolokwialnie. Generalnie będzie to wodowanie z wykorzystaniem barki zanurzalnej. Z uwagi na przyjętą technologię budowy, że sam kadłub będzie posadowiony na tak zwanych łożach, które będą miały określoną wysokość i wraz z samą swoją, swoimi gabarytami, no, musiałby wymagać, żeby zejść na wodę głębokości ponad dziewiętnastu metrów.
Okej. Aha, czyli to jest ograniczenie, czyli głębokość basenów portowych.
Jest, i to jest ograniczenie, tak, przy, tak, nasz basen portowy w najdalszych planach po jego tym to będzie miał około szesnastu metrów chyba maksymalnie, o ile pamiętam.
Okej.
Stąd wymaga to wykorzystania takiej technologii wodowania, która jest jakby analogiczną technologią, która jest wykorzystywana obecnie przy budowie okrętów trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć.
Okej.
Generalnie wszystkie te jednostki będą wodowane z użyciem tej barki, barki zanurzalnej. No, w naszym wypadku no, będzie, myślę, że to będzie dosyć jednak widowiskowa operacja, bo z tej hali, powiedzmy, może nie na dużym dystansie, ale z hali tej kompletacji kadłuba zostanie wytransportowany na platformach samochodowych cały zestaw, czyli kadłub plus podpory i podbudowy na barkę.
Tak.
Na barce zostanie odpowiednio zabezpieczony i cały zespół holowniczy zostanie, przepłynie z rejonu tutaj w rejon Zatoki Puckiej prawdopodobnie.
Aha, dobrze. A to, to nie, to ja się zupełnie czegoś dowiedziałem.
I to będzie
Ja myślałem, że to będzie, czyli w porcie.
w porcie. Nie.
Ja myślałem, że po prostu to będzie w...
Nie, to musi być niestety z uwagi na obecność, na, na konieczność jakby wodowania, raczej głębokości akwenu potrzebne do bezpiecznego zwodowania, musi być to wykonane poza tutaj obszarem portu.
O kurczę. Okej. To przepraszam, to w takim wypadku widowiskowe będzie. W sposób inny niż na przykład boczne wodowanie, prawda?
Myślę, że będzie, że będzie mo- jeżeli, jeżeli nasze plany się ziszczą i, i tutaj razem z naszym klientem dopniemy pewne tematy, myślę, że jeżeli będzie, będzie w okresie, tu mówię, wakacyjnym, myślę, że będzie dosyć ciekawym, dosyć ciekawym, ciekawą atrakcją do obserwacji, tudzież z Mierzei Helskiej lub
Be- będzie to dodatkowa atrakcja. Tak, no duża jednostka, stojąca, chciałem powiedzieć wysoko stojąca na wodzie, nie na wodzie, tylko nad wodą de facto.
duża. Tak, będzie i taka operacja tam do, może potrwać do szesnastu godzin.
Yy, Okej, czyli powoli, powoli wtedy opuszczamy ten ponton, czy tam barkę.
Powoli, z pełnym zabezpieczeniem, sprawdzeniem szczelności kadłuba i potem odpływamy, odholowujemy się do nabrzeża portowego, gdzie będzie przeprowadzane jakby zakończenie prac wyposażeniowych i realizowana dalsza część prób portowych.
Mhm. Mhm. Okej, no właśnie, czyli bo to też należy oglądającym powiedzieć to, że jednostka zostaje zwodowana nigdy albo chyba prawie nigdy nie oznacza, że ona jest gotowa.
Nie, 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 to jest pewien etap jakby w ten, generalnie no, z punktu widzenia najlepiej jednostka i z punktu jego widzenia jakby tutaj eksploatacji, zabezpieczenia, żeby wykonywać jak największą ilość część prac wyposażeniowych, kiedy okręt jeszcze nie jest na wodzie. Potem jego utrzymanie na wodzie będzie na pewno kosztowało i będzie bardziej skomplikowane, chociażby ze względu na dostępność jakby wyposażenia dźwigowego, więc im dalej, mówię, jak najdalej wyposażyć okręt na etapie jakby jego postoju w stoczni na, na, na lądzie, a potem oczywiście część prac i tak nadal będzie kontynuowanych przy nabrzeżu, wyposażonym w odpowiednie dźwigi, żeby, mówię, być już jakby tutaj rozpocząć właściwy cykl prób portowych i przygotowywać się do pierwszego wyjścia w morze.
Jasne. Okej. Pierwszego wyjścia w morze. No i potem po pozytywnym przejściu takich prób.
Prób. Tylko że przypominam, że H pierwsza jednostka jest też objęta tak zwanymi badaniami kwalifikacyjnymi. Część, część wyposażenia jest elementem pracy badawczo-rozwojowej, będzie jakby wymagała dodatkowych tutaj testów i prób, tak żebym mógł określić, że ta praca badawczo-rozwojowa spełniła swoje założenia i okręt jest gotowy do, do eksploatacji przez użytkownika.